Siemka, witam Was w serii Drogi do Czempiona. W tej serii będę starał się polepszyć swój gameplay i zdobyć wymarzoną rangę. Mam na to wyzwanie 58 dni, bo wtedy zaczyna się drugi etap turnieju Operator Games, w którym występuję. Gierki zaczynam od placementów, moja aktualnie peak ranga to D3. No i ja już nie przedłużam i zapraszam do pierwszej gierki. Dobra, rozpoczyna się meczyk, kick-off, follow. Okej, przebijam piłeczkę sobie do boku, schodzę wave dash i hedzik. Dobra, biorę sobie seteczkę z cornera. O, i teammate strzela bramkę, ładnie, fajnie. Followuję. Okej, będzie tu przebitka chyba. I bitnąłem typka, fajnie. Dobra, kolejny kick-off. Tym razem ja podjeżdżam. Okej, przebicie. No trochę nieudany ten kick-off. Teammate trochę hard followował, ale dobra, ma piłeczkę, na spokojnie zbieram padziki. Tu prawie do własnej bramki strzelał ziomek, nie wiem co. <laughs> Tu jakiś wylew z mojej strony, tu jakiś bumpik. No jest moc, jest moc, jest moc. Ale to jest pierwsza gierka, to jest pierwsza gierka. To jest pierwsza gierka na rozruszanie palców, tak? Okej, tutaj no niestety nie podjeżdżam i przez to traciłem bramkę. Piłka przybita do boku, robię z nim inteligentny 50 i brameczka, i brameczka, widzicie? Widzicie, jak to chodzi? Okej, jakieś przebicie, niestety nieudolne. Gościu bierze setkę, nie bituje tego. Ja podbijam do góry, poprzeczki, okej. Teammate jedzie. Zbieram pady, zbieram padziki. Dobra, on podaje do samego siebie. Widzę przestrzeń, podaje, ale niestety podaję było trochę za słabe. Czekam, czekam, czekam w środku. Oddaję strzał, niestety blok. Czekam na ich ruch. Na spokojnie. Oj, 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 obracam się. Kilka lat. Następnie biorę sobie piłkę pod dribbling, pierwszego drybluję. Nad drugim. I free piłka, ale dobra, niestety teammate nie trafił, był trochę za daleko, unlucky. Okej, czekam na niego, biorę setkę. Nie robię z nim głupiego 50, patrzę, gdzie jest teammate. Teammate bierze piłkę. Ma 1v1. Czekam, idzie, spokojnie. Nie śpieszy mi się, bo po co. Widzę, że gościu przebija nieudolnie piłkę, więc ją bituje. No niestety poszła na nasz corner. A jednak nie trzeba rotować, bo teammate już to wybił. Czekam na niego w midzie. O, on jednak chyba fejkuje powietrze. Dobra, tutaj muszę rotować. Nie traciłem bramki. Czekam na gościa, czekam na jego ruch. I tutaj znowu nie challenge'uję go i traciłem przez tę bramkę.
Followuję. Okej, jakieś przebicie. Jeszcze zbumpowany teammate. Czekam tutaj na okazję. Aj, misclick jumping. Próbuję coś jeszcze z tą piłką <laughs> zrobić, ale coś nie wychodzi. No i teraz tak, jedzie do tej piłki, czekam na niego, zabieram setkę, mam 100 boosta. Ok, teraz poczekuję, wyczekuję, robię 50. No niestety recover trochę słaby złapałem. Na spokojnie. Staram się podać do mida. Readuję to do własnej. Do własnego corneru oczywiście. Ok, czekam, co teammate zrobi. Wybijam piłkę. No tutaj coś teammate próbował zrobić, ale próbował to dobre określenie, to jakieś 50. Robię half flipa. Patrzę, gdzie jest piłka, widzę, że gościu to touchuje. Wezmę mu setkę. Okej, nic nie będę więcej miał, ale mimo wszystko. Ale na szczęście teammate dobra. Touchuję piłę. Trochę jest panika, trochę jest panika. Ale tutaj mam dużo miejsca i jeszcze touchuję to w tak nieumiejętny sposób, że dochodzi prawie do sytuacji podbramkowej. Wygrana pierwsza gierka. No i cóż, lecimy do drugiej. Kick-off, zaczynamy drugą gierkę. Przebicie na stronę rywali. Biorę sobie setkę z mida. Na spokojnie, widzę, że teammate podjeżdża. Tu jakiś aerial. I leci 5200 na godzinę do naszej bramki. What the hell? Dobra, w każdym razie lecimy. Followuję teraz drugi kick-off. Okej, piłka przebita na nasz corner, ale spokojnie wybijemy. Oczywiście do oponenta ją wybijam, podaję mu do... A, dobra. Lecimy kolejny kick-off. Jakieś tam przebicie. Takie pół na pół. Okej, on powietrze, ja próbuję do tego doskoczyć, ale teammate mnie uprzedza. Teammate przebija na spokojnie, czekam w midzie. Nie śpieszy mi się, nie śpieszy mi się. Czekam na podanie od teammate'a. Okej, nie trafił, misnął. Czekam, czekam, wyczekuję, strzelam. Oj! Blisko, ale oczywiście teammate dobija piłeczkę i mamy bramkę. Follow. Okej, piłka przebita tak pół na pół. Biorę sobie setkę, a jednak nie biorę. Wolę jednak przebić piłkę. Okej, przebijam. No muszę wracać. Okej. Teammate przebija sobie piłkę. Tutaj kręcę się i czekam pół godziny. No oczywiście gościu mnie bituje. Podanie do mida. O dziwo, jakoś tu nie wpada. Dobra, wybijam piłkę. Teammate też coś tam próbuje polecieć. Wlatuje na ściankę. Piłka niestety bitnięta do nas. Ale gościu to misuje, ja to touchuję.
Jest dobrze. Teammate tutaj idzie sobie do ścianki, próbuje coś tam ugotować, jakiś air dribbling, reset. No niestety nie wyszło. Ja wbijam sobie na spokojnie. Teammate to podaje i ja niestety lecę, ale gościu to broni. Biorę setkę z ich tego. Podbijam piłkę, lecę na bumpa i gol, i gol. Wizja, to jest właśnie wizja. No teraz sobie lecę na ścianeczkę. No, gościu mnie niestety uprzedza. Tutaj teammate mój leci, nie wiem czemu. Oczywiście enemy to trafi. No i niestety mój słaby save doprowadził do tego, że straciliśmy bramkę. Tutaj czekam milion lat i finalnie wyskakuję razem z moim teammate'em. Tracimy bramkę. Jest 2-4, wszystko się może wydarzyć, może jeszcze to skombakujemy. O, jakieś nieudolne wybicie z mojej strony. Zbieram sobie pady, wracam, rotuję. Teammate coś tam próbuje przebijać piłeczkę. Oj, teraz moja piłka oczywiście, ale teammate mnie uprzedza. Nie ma, nie ma, nie ma piły, nie ma piły. No cóż, no wracam sobie na spokojnie. Unikam dema. Próbuję wjechać na piłkę. Niestety gościu mnie uprzedza. No, jest lipa. Oj, misuję piłkę. No i gol. No i potem po prostu FF. Na szczęście udało mi się wygrać następną gierkę, ale czułem, że to nie jest dobry czas na rankedy i napisałem do mojego dobrego kolegi Muchomorka o 1v1. Gramy 1v1 z Muchomorkiem?
Siema.
No, dobra, no i gramy już.
Rozpalę cię.
No spoko, no, jakby spoko. Okej. No słaby kick-off niestety. Okej, to miało jakiś cel, co nie?
Jaki tam na pewno miało.
Okej. Okej, dobra, challenge. Demo, okej. No. No dobra, dobra, dobra.
Nie, nie biję cię.
Oj, nie wziąłem setki. Nie no, chilluj. Okej. Dobra, no.
O Boże! O Boże, to prawie wpadło.
O kurde. O, wpadło.
Nie.
Gol dla mnie. Okej. Ale jestem rozwalony dzisiaj. Oj. Oj, oj, oj. Będzie lipa. Oj.
Gdzie?
Damian Prime? <laughs> Wszystko tylko nie bramkę. Oj, a cross? O. Okej, <laughs> to to było.
Taktyczne omijanie setki, żeby Grzybek miał pod film. <laughs>
Dobra, gol, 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 gol.
Ustawiony, ustawiony.
Ale tu nie jest nic ustawione do mnie.
O kurde, ale dzisiaj kick-offy to u mnie nie chodzą. Tak szczerze.
Prędzej nie jeżdżą.
A, <laughs> ale żarcik.
Grzybek, bo znowu będą żarty lecieć dla mądrych.
A jest. Ale to był dobry kick-off. Jeszcze teraz nie strzelę. O, strzeliłem. O kurde, ale kick-off. Okej. A?
Jeżeli przegram, to wszystko dlatego, że ja wstałem 15 minut temu, a Grzybek się rozgrzewał 2 godziny.
Przecież dosłownie. O ja! <laughs> Bump.
Boże!
No
Nie denerwuj mnie, bo się
chilluj. Ale co ty się tak puszysz?
tam się puszysz. <laughs> Nie no! <laughs>
Okej. Okay. Nad nim?
Przebrale.
Oj! Musty. <laughs>
Ale ładny strzał.
No. Jak na platynę 1. Dobra, ja mam takie tragiczne kick-offy.
Bo zrobię film na mój własny kanał, jak ja cię rozwaliłem.
Ale mnie nie rozwaliłeś, taka jest różnica.
Przypominam 4-3.
Ale, <laughs> stary. To nie jest in?
Nie.
O.
W żadnym stopniu.
No nie! I tak nie trafisz, więc mam chill akurat. O, pozdro.
Przeblada.
Oj. Dobra, dobra, dobra. Chilluj, chilluj. Ale chilluj. O! Nice. No nie! To jest jedyne, co mogę zrobić. Gol! Gol! Oj, oj, oj. Dobra, nie, te kick-offy to. No nie, no ty down. <laughs> Down, nie.
Nie obrażaj ludzi na własnym filmie.
Ale to by była bramka raczej, bo ja tam fajnie.
Ojeju, nie narzekaj.
Nie no, dobra, zajebie cię.
Nie popłacz mi się.
A teraz fake! Uuu, gdzie lecisz? Oj, teraz patrz, Musty. Nie ma, do góry. No co jest? Laga miałem! Ej, laga miałem! Ej, laga miałem! Dobra, ja też sam wygrałem cię to.